Jak wyhodować sobie mózg jak londyński taksówkarz? Zacznij grać w gry wideo. Już tłumaczę dlaczego. Pomyślcie o londyńskich taksówkarzach. Zanim w ogóle wsiądą za kółko, to muszą zdać wielki test znany jako The Knowledge, czyli muszą zapamiętać każdą uliczkę, każdy punkt, każdy skrót w tym gigantycznym mieście. No i wiecie co? Badania naukowców z Londynu, konkretnie Eleanor Maguire i jej zespołu, dowiodły, że część mózgu odpowiedzialna za orientację przestrzenną, czyli hipokamp, dosłownie się powiększa. I tu wchodzą gry, no bo wiele gier wymaga od nas dokładnie takich samych umiejętności. Badania innych naukowców, na przykład Simone Kuhn i jej zespołu, dowiodły, że granie w trójwymiarowe gry, takie jak na przykład Super Mario 64, przez 30 minut dziennie prowadzi do podobnych rezultatów. Też trenujemy mózg. No i jak tak gramy regularnie, to zwiększa się objętość samego hipokampu, ale też na przykład kory przedczołowej. U osób grających zaobserwowano przyrost istoty szarej w mózgu, tam gdzie znajdują się komórki nerwowe. No i te obszary są odpowiedzialne za orientację przestrzenną, tworzenie pamięci. I co ciekawe, im większą chęć do gry deklarowali uczestnicy, tym większe były zaobserwowane zmiany. Więc jeśli akurat chcecie mieć sprawny mózg, no to nie musicie jeździć taksówką. Zacznijcie grać w gry i wyjdzie na to samo. No a następnym razem, jak ktoś wam powie, że gry wideo ogłupiają, no to się tylko uśmiechnijcie i powiedzcie: no ja rozumiem, no ale gdzie pan chciał dojść? Na dworzec? No to tam w lewo, potem prosto i druga w prawo. Czy graliście w jakieś gry regularnie, długo i dzięki nim czujecie, że możliwości waszego mózgu się zwiększają? Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, chętnie się dowiem. A potem no, mnie zaobserwujcie po więcej takich tych ciekawostek.